Siemanko widzowie, z tej strony Miki, a dzisiaj będziemy grać w Fortnite. Przed rozpoczęciem gry zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Co jeszcze tam? A dobra, chodźmy już do gierki. Gdzie tu lecieć? Nie wiem. Może lecimy tam, gdzie pierwszy chyba odcinek? Tak, tam gdzie ostatni odcinek. Polecam zobaczyć. Tutaj pewnie będziecie mieć u góry. Ten jak, nie wiem, jak to się nazywa. Zapomniałem, żeby was nie skłamać. <laughs> Pozdrawiam wszystkich ogółem. Nagrywam to w sobotę, więc wy to pewnie oglądacie albo jakieś 100%, nie wiem, chyba to oglądacie w niedzielę. Sorry, że pod ostatnim filmem nie było tego, nie było... Jak to się nazywa? Poczekaj. Zaraz, zaraz dopowiem. Ale najpierw chciałem powiedzieć, że... Sorry, że nie było ogółem komentarzy pod ostatnim filmem. Nie wiem, co się stało. Wszystko miałem dobrze ustawione. No, wszystko miałem dobrze, ale mam nadzieję, że nikt się nie obraził na mnie. Tak, nie, co ja robię? Dobra. Ogółem dajcie znać też w komentarzach, czy, bo ten filmik będzie takim pierwszym filmikiem, w którym zrobię taki, nie, że tylko dom, nie wiem jak to, fragmentów. To myślałem, że to jest takie trudne. A tu się okazuje, że to nie, jednak nie jest takie trudne. I teraz ten film będziecie i ocenicie, czy wolicie, że jak kiedyś, czyli bez żadnego montażu, tylko te urywki, gdy likwiduję graczy. Czy wolicie Taki montaż, taki nie wiem, jak będzie w tym filmie. Teraz wam nie mogę powiedzieć, bo nie wiem, nie jestem z przyszłości. Nie, z przeszłości czy przyszłości? Dobra. W ogóle zacząłem grać w Fortnite'a. Stare czasy wróciły. Stare dobre czasy wróciły. No. I ogółem mój kanał w ogóle będzie się opierał na Fortnite. Dla tym lubię, polubiłem Fortnite. Nie wiem, dla mnie, nie wiem, czy wy też tak uważacie. Najlepszy sezon w drugim rozdziale drugiego sezonu. To jest dla mnie the best sezon. Nie będzie lepszego prawdopodobnie. I no, ale trzymajmy kciuki, że będzie lepszy. I że niech nie upadnie Fortnite, bo to już jest jeden raz prawie się stało. Kiedy to było? Nie wiem. Kiedy nie grałem. Aha. No fajnie, że gierka laguje, że... <laughs> No, super. Kocham grę Fortnite. I like Fortnite. W ogóle ciekawe, gdzie... Naprawdę. Dobra. W ogóle, sorry, że nie nagrywałem. Nie nagrywam na arenie, ale chcę nagrać filmik. A na arenie jakby nie jestem aż tak dobry, żeby wygrywać na arenie lub robić milion fragów. W ogóle nie wiem dlaczego, ale pod ostatnim filmem, czy nie wiem, czy wam coś nie pasowało, bo w ogóle mało lajków było. No. Ale nie wiem skąd, ale <laughs> to miałem jedną subskrypcję więcej, 27. Flex. <laughs> Ale no.
No super. Nie wiem jak wy, chłopaki, ale ja uciekam. No. Mam nadzieję, że dobrze się tam bawicie. Dobra, nie patrzę na nich. Jeszcze zaraz mnie zabiją. Ale tamtego ładnie zlejzerowałem. Zlaserowałem. Guzy są OP. Bardzo OP. Tak, max, max OP. Mogę wam to powiedzieć. Szczerze. Używajcie. Co? Używajcie ich.
A few moments later.
Zapraszam panów.
1 hour later.
Gościu. Myślałem, że będzie gorszy.
No jesa! No. <laughs> To jest drugi win z rzędu. Jeszcze przed nagrywaniem zrobiłem. Dobra. Chyba to już koniec filmiku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli wam się podobało. No i co? Do zobaczenia do kolejnego filmu. No.